Przeżyłam najpiękniejszy moment w powstaniu. Zobaczyłam wolnych ludzi, wolne ulice, flagi, w każdej bramie stojących ludzi szczęśliwych, roześmianych, odbierających ten apel do ludności. Przy tym tyle razy mnie pocałowali i wtykali tak jak tamci w czasie konspiracji mi wtykali pieniądze do kieszonki, tak ci mi wtykali cukierki, czereśnie. Widziałam tak wielką radość, tak wielkie szczęście wszystkich, którzy poczuli się wolnymi ludźmi, że do dziś, dokąd nie umrę, będę walczyć o to, żeby każdy człowiek był szanowany bez względu na to, kim jest, jakie są jego poglądy, wyznanie, kolor skóry, narodowość. Że godność człowiecza ma najważniejszy składnik, to jest wolność. Że bez wolności człowiek nie czuje się, że zachowuje swoją człowieczą godność.